Szczęść Boże, dobry wieczór. Dobre wiadomości dwojakiego rodzaju. Pierwsza wiadomość, najlepsza, jest taka, że od wczoraj już w Gdańsku zbieramy górkę, zbieramy przewyżkę, zbieramy naddatek podpisów, list z podpisami poparcia mojej kandydatury w wyborach uzupełniających na urząd prezydenta miasta Gdańska. Uzbieraliśmy i mamy w ręku te urzędowe, ustawowe trzy tysiące podpisów, ale uwaga, niechaj nikt tego nie traktuje jako okazji do demobilizacji, relaksacji. Bardzo proszę o wzmożony wysiłek, dlatego że jest zupełnie oczywiste, że trzy tysiące to nie dość. Trzy tysiące bowiem w naszej ocenie dobrych podpisów mogą się skurczyć radykalnie, kiedy trafią pod baczne oko i dłoń uzbrojoną w czerwony długopis komisarzy, sędziów Komisji Wyborczej w Gdańsku. I nawet na pewno tak się stanie, dlatego że przecież nam nie wolno nawet legitymować, to nie byłoby w porządku, tych, którzy wpisują się na naszych listach, więc ktoś się pomyli, ktoś, ktoś może przez roztargnienie, a ktoś może z jakimś wyrachowaniem wpisze jakieś dane z sufitu, albo też okaże się, że miał dobre chęci, ale nie jest wyborcą gdańskim, tylko, tylko przyjechał z innego miasta i coś się pomyliło. A więc podpisów będzie ubywać w miarę jak będą je skreślali komisarze Komisji Wyborczej w Gdańsku. No i musimy mieć tę górkę, żeby nam nie zabrakło bodaj jednego podpisu. I stąd prośba przez tę dobę, jaka została do zakończenia akcji. No bo jutro wieczór, no to już klamka zapada. Musimy nie za pięć dwunasta, ale rozsądnie wcześniej pospieszyć do Komisji Wyborczej z kompletem papierów, do których załącznikiem będą właśnie te podpisy. Bardzo proszę o efektywne wykorzystanie tej doby po to, żeby nam się te trzy tysiące już z górką nie zmarnowały. A byłyby zmarnowane, gdyby w wyniku skreślania zabrakło jednego tylko podpisu. Więc ci, którzy już podpisy złożyli, niech, niech zrobią wszystko, żeby je pomnożyć o podpisy innych gdańszczan uprawnionych do głosowania w tym mieście.
Mówię o tym już dzisiaj. Wcześniej nie podawaliśmy tych stanów naszej akcji podpisowej, bo to zawsze jest demobilizujące. Dla jednych to zawsze będzie za mało, powiedzą, a na pewno nie uzbierają, to nie warto, a inni powiedzą, o to już uzbierali, już prawie mają, to już dadzą sobie radę beze mnie. Bardzo proszę o, o, o to, żeby wszystkie te fałszywe argumentacje zostały wykluczone jeszcze na najbliższe dwadzieścia cztery godziny. Proszę o zbiórkę podpisów, dlatego że no, bo musimy zminimalizować ryzyko. Ryzyko, że kandydatura zgłoszona przez Komitet Wyborczy Wyborców Grzegorza Brauna, że zostanie z motywów kazuistyczno-proceduralnych, że zostanie ta kandydatura uwalona, przepraszam za słowo, przez komisarzy wyborczych. Pierwsza dobra wiadomość więc, że cel już bardzo, bardzo blisko. Jutro wybije godzina prawdy. W godzinach wieczornych zacznie się urzędowe już liczenie tych podpisów. Patrzę na zegarek, ósma dochodzi, no więc, więc jutro o tej porze już, już naprawdę powinniśmy mieć na ręku wszystko to, co Państwo uzbieraliście, co macie. Dzisiaj cały dzień do biura w Gdańsku Wrzeszczu przy ulicy Do Studzienki pięć przybywali, yy, przybywali nasi yy, życzliwi yy, zbieracze, yy, podpisywacze, wyborcy I N S P. Yy, przybywali, podpisywali, przynosili listy i bardzo proszę, żebyście Państwo te, te, to tempo zbierania podpisów, <laughs> żebyście Państwo jeszcze wzmogli w dniu jutrzejszym. To była pierwsza dobra wiadomość. Druga dobra wiadomość jest taka, że kijek w szprychy został wetknięty tym razem w Sądzie Najwyższym. Dziś w godzinach popołudniowych w Warszawie pełnomocnik Komitetu Wyborczego Wyborców Grzegorza Brauna Włodzimierz Skalik z asystą kandydata niżej podpisanego, a także mężów zaufania, pana mecenasa Stefana Hambury i pana prezesa Mariusza Dzierżawskiego, Fundacja Pro Prawo do Życia. W, w Sądzie Najwyższym na biurze podawczym wylądował akt prawny, list, skarga. Skarga, dokument urzędowy, na co skarży się pełnomocnik Komitetu Wyborczego? Skarży się na wczorajszą uchwałę Państwowej Komisji Wyborczej. Tę uchwałę przeczytajcie Państwo, przeczytajcie, co tam o tym piszą, relacjonują. No, Myślę, że, że dla każdego, kto śledzi tę akcję, to będzie równie ewidentny jak dla mnie przejaw radosnej twórczości sędziów, komisarzy. I jest to przejaw praktyki naginania, naciągania prawa do doraźnych celów politycznych. Co bowiem uchwalili komisarze Komisji Państwowej Komisji Wyborczej w Warszawie? Ano uchwalili, że wprawdzie nie mylimy się, wskazując wadę prawną zgłoszenia komitetu mojej szanownej kontrkandydatki, ale i potwierdza to P K W, no bo nakazał, nakazano w, w dość pilnym trybie zmianę nazwy tego komitetu, ale chociaż zatem do tej pory ten komitet działał nieformalnie, to pozwala, nie wiadomo na jakiej podstawie, bo tej podstawy nie podano, a, a moi eksperci nie znajdują żadnej podstawy prawnej zaliczenia zebranych dotychczas podpisów na konto komitetu już nieistniejącego, bo już takiej nazwy nie ma. <laughs> Zaliczenia zebranych dotychczas podpisów. No i, i cóż, złożona w tej sprawie skarga oczywiście znajdzie jakąś odpowiedź, doczeka się jakiejś odpowiedzi ze strony Sądu Najwyższego, ale w czym jest tutaj dobra wiadomość? Ano w tym, że samo złożenie skargi w Sądzie Najwyższym w trybie przewidzianym przez Kodeks Wyborczy wstrzymuje wykonanie uchwały Państwowej Komisji Wyborczej, zaskarżonej przez nas właśnie. Co w tym dobrego? No dobre jest to, że niezależnie od tego, co tam stworzy Sąd Najwyższy, co tam panowie, panie sędziowie wymyślą, jaki wynalazek nam tutaj zaprezentują prawny, niezależnie od tego, dobre jest to, że ta sprawa została podniesiona na tak wysoki poziom na płaszczyźnie prawa, a zatem będziemy mieli wyrazisty komunikat. Okaże się, po której stronie stoi wymiar sprawiedliwości. Okaże się, czy Sąd Najwyższy stoi na straży prawa, czy też stoi na straży interesów Układu Gdańskiego, Trójmiejskiego. Zobaczymy. Zobaczymy. I to była dobra wiadomość. Następne pewnie już jutro. Za chwilę, za chwilę mam się zgłosić do udziału w programie w telewizji w Realu dwadzieścia cztery i tam zapraszam Państwa. Tam będę mógł szerzej tę sprawę omówić, zademonstrować ten dokument, odpis, tej skargi coś tam zacytuję. No i, i ten program potrwa, potrwa jak to zwykle takie okienko, pewnie kilkadziesiąt minut. Zapraszam Państwa, a jutro, a jutro będzie taka transmisja z Sejmu Rzeczypospolitej, bo tam z kolei inny wątek tej historii. W gronie koalicyjnym będziemy brali udział w konferencji poświęconej kwestiom obronności. Konferencji poświęconej stanowi Wojska Polskiego. Na tej konferencji zostanie zaprezentowany raport ekskluzywny. Od razu zdradzę, uchylę rąbka tajemnicy, że miażdżąco krytyczny raport dotyczący między innymi polityki zbrojeniowej zakupowej dla Wojska Polskiego i to jest raport ekskluzywny właśnie, właśnie nasza koalicja wolnościowców, narodowców, katolików ten raport opinii publicznej zaprezentuje w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej w Warszawie w godzinach przedpołudniowych. Dziękuję za cierpliwość i do zobaczenia. Z Panem Bogiem.